Polowanie na żonę, rozdział 3 pod tytułem W jaki sposób pan baron z miłości stał się najprzód ultramontanem, a potem ateuszem. Krynica, jak wiadomo, oprócz kwasu węglowego i wiele innych kwasów nieodłącznych od naszych krajowych kąpieli, zawiera znaczną ilość żelaza, którem przeważnie restaurują się nadwątlone budynki niewieście. Co się tyczy złota i innych szlachetnych minerałów, jak to srebra, listów zastawnych, akcji kolejowych, te znajdują się tutaj w małej stosunkowo ilości i trudność poszukiwania ich jest niesłychaną. Najbieglejszych minierów oszukać mogą łudzące pozory. Zdarzało się bowiem niejednemu z tych panów, że opierając się na znanym socjalno-geologicznym pewniku, że tam, gdzie pojawia się najwięcej brylantów, jedwabiów, aksamitów i złota, najwięcej być musi. Począł z odwagą kopać, a dokopawszy się z trudem do serca i ręki, znalazł zamiast miny złotej brodatego Izraelitę z wekslem, który za koronki, aksamity i fałszywe brylanty płacić mu kazał. Ci bardziej doświadczeni znają się już na tym i najczęściej szukają pokładów szlachetnego metalu w niepokaźnych miejscowościach, pod skromnym perkalikiem i ciemną wełnianą sukienką, na odległych spacerach, koło figury Matki Boskiej, na Słotwince, etc. Lubo i tu nie można mieć pewności zupełnie i tu często rutyna trafi na rutynę. Jeden z najbieglejszych mineralogów kąpielowych złapał się w ten sposób okropnie, bo dobierając się 3 lata do skarbu, znalazł po ślubie w wertheimowskiej kasie rachunki pana Seiferta, Schwarza, etc. i kilka akcji kolei czerniowieckiej. Czym oburzony separował się i dziś, odwiedzając Krynicę w charakterze nieszczęśliwego wdowca, zawiązał skandaliczne romanse z kilkoma powszechnie znanymi damami, a mianowicie damą pikową, treflową, karową i kierową. Wypadek ten zrobił innych nadzwyczaj ostrożnymi i dziś tylko w ostateczności, tak na przykład jak nie przymierzając pan baron Rumpel, udaje się płeć męska po złoto do Krynicy. Więcej ich jedzie dla zabawy, a ten rodzaj rekrutuje się przeważnie ze skończonych gimnazjalistów, którzy tu w braku lepszych okazów płci męskiej uważani być muszą przez damy za mężczyzn, a nawet za złotą młodzież i dorabiają się wąsów i znaczenia w świecie. Tu odbywają oni pierwsze praktyczne ćwiczenia w konwersacji francuskiej i polskiej, w figurach mazurowych i w robieniu długów. Oprócz tego narybku męskiego zapełniającego w każdej porze deptaki krynickie, a który jeden z miejscowych bankierów nazywał Jugend aus Talmigold, pojawiają się jeszcze w Krynicy kuzynkowie, brani często zamiast damy do towarzystwa i do urządzania spacerów, wycieczek, obstalowywania obiadów, noszenia szalów, parasolek i torebeczek. Podobne indywidua nazywają tu kawalerami od rzeczy lub do rzeczy stosownie do wrodzonych zdolności.
Co się tyczy mężów, to w tych Krynica najmniej obfituje. Że to nie jest dowodem obojętności i zwolnienia węzłów rodzinnych, świadkiem jest pan radca Rzepski, a raczej jego mokra fularowa chustka. Jest to, powiedziałbym, raczej dowodem wielkiej wiary w cnotę małżeńską, wielkiego zaufania, którego jednak zbyt nadużywać ani na ciężkie próby wystawiać nie należy, jak to się z dalszego ciągu opowiadania pokaże. A teraz wróćmy się do pana barona. Zjechawszy na grunt, gdzie mógł założyć fundamenta pod budynek swej przyszłości, pan baron jako doświadczony rutynista chciał najprzód wymiarkować położenie i, przyczaiwszy się w hotelu, obserwował najprzód, czy domniemany posag panny Pelagii nie został już przez kogo zaatakowany. Uspokojony w tym względzie, począł dalej badać tryb życia tych pani. Przekonał się, że te panie prowadzą życie odosobnione, że nie bywają na żadnych koncertach, ani reunionach, ani w teatrze i jedynym celem ich przechadzek dyltówka, figura Matki Boskiej i kaplica. Były to dość pewne wskazówki zdradzające obecność szlachetnych minerałów, które jednak nie zwracały uwagi innych poszukiwaczy złota. Pan baron postanowił rozpocząć górnicze roboty ostrożnie, bez obudzenia czujności współzawodników. Samotny i skromny tryb życia pani radczyni i panny Pelagii nie tylko, że był mu na rękę, ale bardziej jeszcze na rękę był jego kieszeni, która wydatków gwarnego i wystawnego życia nie byłaby w stanie długo ponosić. Należało teraz stosownie do zaobserwowanej sytuacji urządzić swoje życie i charakter. Pan baron najął pokój niewystawny, ale elegancki, który miał mu dawać rekomendację, że lubi komfort, ale nie chce robić zbytków. Była to kwalifikacja według jego mniemania bardzo dobra na konkurenta panny skromnie i bez zbytków wychowanej. Następnie wydobył z kuferka żółte angielskie paletko, biały cylinder i lornetkę polową. Miało to być niewątpliwie oznaki jego poważnego usposobienia i amatorstwa do samotnych przechadzek i pięknych widoków. Potrzeba było jeszcze postarać się o jakiś ciekawy opis podróży i książkę do nabożeństwa, to ze względu na częste wycieczki tych pań do kaplicy. Pan baron za pomocą książki chciał nastroić się harmonijnie do religijnego tonu wraz z panną Pelagią. W tym celu wyszedł z domu na poszukiwanie księgarni. Ale pokazało się, że w całej Krynicy księgarni nie było, a osoby, które pan baron zapytywał o to, patrzyły na niego z politowaniem i przestrachem, jak na człowieka dotkniętego chorobą mózgową. Pan baron zmiarkował po oczach tych osób, że jakąś grubą niedorzeczność popełnił, pytając się o księgarnię, a że na złodzieju czapka gore i pan baron obawiał się, by mu z twarzy nie wyczytano, że myśli za pomocą książki do nabożeństwa starać się o pannę Pelagię, zaprzestał dalszych poszukiwań i bez książki wrócił do domu.
A że następnego dnia chciał się sprezentować tym paniom nie w domu, ale w kaplicy, a do tego pierwszego występu, jeżeli miał odpowiedni efekt zrobić, książka do nabożeństwa była niezbędna. Przeto pan baron, wiedząc, że nie będzie znowu tak ściśle kontrolowany, zdecydował się wziąć zamiast książki do nabożeństwa słowniczek francuski, nie ubliżający wcale formatem ani oprawą książkom religijnym. Tak uzbrojony w powagę i pobożność zjawił się pan baron w kaplicy o godzinie, w której zwykle pani radczyni z panną Pelagią udawały się na nabożeństwo i tu okiem bacznego strategika, wyśledziwszy i obrawszy sobie punkt, w którym by jego postawa i pobożność najefektowniej udały się mogły, usiadł i zatopił gorliwe oczy w słowniku francuskim. A że ta postawa nie dość świątobliwą mu się wydawała, więc przeszedł ku ołtarzowi i uklęknął. Tutaj, wpatrując się w obraz z westchnieniem, gdy począł rozpamiętywać, że od tej chwili zależy jego przyszłość, jego szczęście, spłacenie długów, obiady nie na kredyt jadane, tak się rozrzewnił, że klęczenie mu nie wystarczało i położył się krzyżem na ziemi, zanosząc gorące modły do Pana zastępów, by go Pelagia nie minęła. Pobożność jego tem bardziej wzrastała, gdy pomyślał, że ona w tej chwili patrzy już na niego i zbuduje się jego pobożnością. Obtarł więc spiesznie nos nurzający się pokornie w pyle przed panem zastępów, by się z zakurzonym nosem nie sprezentować swojej Bogdance, i wstał, gotując sobie minę zdziwionego i mile uradowanego na widok Pelagii. Ale miłe zdziwienie przeszło w bardzo niemiłe, skoro obróciwszy się nie zobaczył nikogo prócz babki kościelnej, która z kluczami w ręku czekała na wyjście nabożnego gościa. Niezrażony tym pierwszym niepowodzeniem pan baron postanowił na drugi dzień ponowić eksperyment, a tymczasem przez resztę dnia nie wychylił się z domu, by nie spotkać się z celem swych życzeń, bo z planów jego wypadało, a może i z wiary zabobonnej, że spotkanie się w kościele będzie wróżbą dobrą i znajomość jego utrwali się przez Kościół katolicki, czyli przez ślub. Następnego więc dnia znowu zjawił się w kaplicy. Tym razem szczęście już na pół mu sprzyjało. Spotkał się tam bowiem z panią radczynią. Panna Pelagia przez ból zębów nie wychodziła tego dnia z domu. Pani radczyni, ujrzawszy w kaplicy barona, zadrżała z radości. Wzruszenie to przypisywała temu, że widok barona przypomniał jej drogiego męża, którego obraz niezatarty piastowała z nieposzlakowaną wiernością w duszy. Niespokojnie oczekiwała chwili, w której baron ukończy modlitwy, by go przywitać i zapytać o nowiny z domu, od męża. Baron jednak niesłychanie długo przewlekał praktyki religijne, czym zniecierpliwiona pani radczyni zdecydowała się na krok, który złe języki mogłyby sobie źle tłumaczyć, a z którego jednak przywiązanie małżeńskie dostatecznie ją w naszych oczach usprawiedliwia i zbliżywszy się na przyzwoity dystans do barona, wyszeptała cicho. Panie baronie, Baron przybrał minę, której próbę odbył już dnia poprzedniego i udając miłe zdziwienie, zawołał jednak bez obrażenia świętości miejsca. Pani tu? Był to frazes przygotowany dla innej sytuacji, a mianowicie na spotkanie obu pań, który do samej pani radczyni nie miał akuratnego zastosowania. Pani Rzepska jednak, ciekawa nowin z domu, nie uważała wcale na tę niegramatyczność i co prędzej wyprowadziła barona z kaplicy na dwór i tu dopiero zasypała go pytaniami. Ach, panie baronie, pan tutaj i dawno? Od wczoraj dopiero. Od wczoraj już i nie byłeś u nas? O, niedobry. Nie myślałem, że panie... Chciał dalej mówić, ale mu nie pozwoliła, rzucając nowe pytanie. I cóż, mój mąż, mów mi pan o nim, czy zdrów? O, pan radca zdrów jak ryba i wesół, rzekł baron, chcąc całkiem uspokoić panią Rzepską. Wesół? Podczas gdy ja tu schnę i umieram z tęsknoty za nim? O, niegodny! Tu pani radczyni zaniosła się od płaczu. Ależ gdzie tam wesół, rzekł poprawiając się baron. Owszem, ciągle smutny, nie ma apetytu, zmizerniał. Zmizerniał? Biedny, a ja mu pomóc nie mogę, pielęgnować, pocieszać. O, to okropnie żyć w takim rozłączeniu, tyle mil. On tam, biedak, może umrzeć, a ja nie dowiem się o tym. I znowu wybuchnęła płaczem. Ależ dowie się, pani dobrodziejka, dowie się, uspokajał ją baron, nie wiedząc co robić, co mówić, by wyjść z tego przykrego położenia, które zaczęło nawet po trochu szkodzić mu w opinii, gdyż przechodzące osoby, widząc zanoszącą się od płaczu damę i mężczyznę uspokajającego ją i coś jej mówiącego, wpadali na różne posądzenia, z których każde kompromitowało mocno pana barona. Jeżeli bowiem panią radczynię wezmą za matkę, w takim razie jego uważać muszą za marnotrawnego syna, który tych łez stał się powodem. A jeżeli stosunek ich inaczej wytłumaczą sobie i ta bajka dojdzie do uszu Pelagii, pan baron drżał na tę myśl, więc za jaką bądź cenę chciał przerwać tę niemiłą sytuację i silił się na uspokojenie pani radczyni. Ale na próżno. Widok człowieka, który przyjechał od jej męża, wprawiał ją w takie rozczulenie, że się utulić nie mogła. Obcierając nosek rubinowy batystową chusteczką, łkała głośno i co chwila pytała o coś innego. I dawnoż się pan widziałeś z nim? Przedwczoraj. O, przedwczoraj? O, jaki pan szczęśliwy. A ja już czwarty dzień nie oglądałam jego drogiego oblicza. Tu znowu nastąpił płacz, a po płaczu znowu zapytanie. I cóż mówił? Co polecił panu? Nic, bo tego, jak się nazywa, czasu nie miał. O, O, niedobry, on mnie już nie kocha. Łkanie znowu takie przybrało rozmiary, że pan baron uważał za stosowne odłożyć dalszą konferencję na suchszą porę i skomponowawszy na prędce jakiś ważny interes, pożegnał panią radczynię. Na drugi dzień znowu stawił się na nabożeństwie, tym razem już ostrożniej zbliżał się do kaplicy, nie chcąc popaść po raz drugi w ręce pani radczyni i chcąc się upewnić, czy pannie Pelagii ból zębów pozwolił już oddawać się praktykom religijnym. Spostrzegłszy panią radczynię udającą się pracowicie i ciężko jak lokomotywa pod górę, skręcił co prędzej w las. Pani radczyni jednak zauważyła ten manewr i w przyszłym rozdziale zobaczymy, jak sobie go wytłumaczyła. Przez parę dni jeszcze powtórzyła się podobna scena wzajemnego obserwowania się, unikania panny Pelagii jak nie było, tak nie było. Pan baron nie zrażał się tym. W czasie tyloletniej kampanii kawalerskiej nieraz mu się zdarzało, że panny unikały go, nie szukając nawet do tego pretekstu w bólu zębów lub głowy. Nie mogąc jednak doczekać się panny w kościele, postanowił w domu złożyć jej uszanowanie. Ale i tej pociechy odmówił mu los nielitościwy, gdyż panna Pelagia z powodu niezbyt powabnego zdefigurowania twarzy przez fluksję była niewidzialną i sama tylko radczyni przyjęła barona. Rozmowa toczyła się naturalnie znowu o ukochanym małżonku i pani radczyni przez ponad pół godziny powtórzyła to imię mąż przez wszystkie przypadki i liczby. Wśród tej konwersacji nadszedł ksiądz opat, którego ze względu na suknię duchową dopuszczono do spuchniętej pacjentki. Ta preferencja wcale nie nagniewała pana barona. Owszem, to go przekonało, że panna Pelagia boi się w jego oczach wydać mniej ładną i jest w pretensjach względem niego, a tym samym uważa go za starającego się. To mu pochlebiało bardzo. A oprócz tego wizyta księdza opata u panny Pelagii poddała mu pewną genialną myśl delikatnego zdradzenia się ze swoim uczuciem. A to w ten sposób, że nazajutrz stawił się w mieszkaniu księdza opata i ofiarował mu parę guldenów z prośbą o odprawienie mszy świętej na intencję powrotu do zdrowia drogiej mu osoby. Pan baron był przekonany, że choćby ta intencja nie doszłaby do Boga, to w każdym razie doniesie się do panny Pelagii za pośrednictwem księdza opata, o co mu też głównie chodziło. Ksiądz opat zbudowany był dwoma guldenami, a raczej religijnością barona, chwalił go bardzo i dodał, że łaska Boża i błogosławieństwo boskie nie minie tego, kto w ten sposób zachowuje religię ojców swoich. Baron z rozrzewnieniem słuchał tej mowy, zdawało mu się, że to już jest przedślubna mowa błogosławiąca jego związek z Pelagią i omal nie wyrwał się ze słowami: tak mi, Panie Boże, dopomóż.
Szlachetny i religijny czyn barona nie został długo w tajemnicy. Dowiedziała się o nim nie tylko panna Pelagia, pani radczyni, ale i inne panie pobożne i kilku ich wiernych satelitów z zakonu świętego Kapucyna, no czy coś podobnego. Wszędzie stawiano go za przykład młodzieży, wezwano do nabożeństw majowych i zaszczycono go nawet przywilejem głośnego intonowania litanii. Biedny baron, wciągnięty przez miłość w sam wir religijnego życia kilku księży i bogobojnych pań, uwijał się tam jak mógł i umiał. A umiał bardzo niewiele, bo religia nie należała do specjalności i na tym polu pokazywał grubą nieświadomość i nieraz porządne beki strzelał. Nie wiedział na przykład, co to nowenna, co antyfony, godzinki, nie umiał na pamięć litanii do wszystkich świętych. Raz przy odmawianiu 10 boskich przykazań pomylił się tak mocno w okolicach 6 i 7 przykazania, że aż go pani Cezarowa poprawiać musiała. Mimo to przebaczono mu te błędy, które kładziono na karb bezbożnego wychowania w XIX wieku, przebaczano mu ze względu na gorliwość, jaką okazywał dla spraw religijnych i wpisano go do kilku towarzystw celem istniejszego ugruntowania go w wierze. W taki sposób baronek ani się opatrzył, jak za pośrednictwem miłości stał się naraz członkiem Bractwa Różańcowego, Skaplerznego, Asekuracji Dóbr Duchowych, Zelantów Apostolskich, <laughs> Propagandy Krzyżowej, etc. Podpisywał adresy do <laughs> Ojca Świętego. Podpisywał adresy do Ojca Świętego, do księdza Halki Leduchowskiego, musiał zaprenumerować najnowsze dzieło o skuteczności wody święconej, a nawet przyjąć na siebie odpowiedzialność za jakiś artykuł religijno-polemiczny umieszczony w czasie. W przeciągu niespełna 3 tygodni nasz baron stał się ultramontanem najczystszej wody, najgorliwszym apostołem i nawet miał obiecany za pośrednictwem księżnej odpust zupełny dla siebie i całej rodziny swojej aż do 7. pokolenia. Rozumie się, że pokolenia te wyprowadzał pan baron w myśli w prostej linii od najdroższej Pelci, która po rozstaniu się z Fluksyją coraz częściej znajdowała się w jego towarzystwie, w kościele, na spacerach, na religijnych zebraniach, a nawet raz miał to szczęście kwestować z nią społem na kościół w Paragwaju czy w Peru. Zdarzyło się wtedy, że wchodząc z nią społem do jednego domu, był przez gospodarza wskutek pomyłki i nieporozumienia uważany za męża Pelagii. Ta pomyłka uniosłaby go była w siódme niebo, gdyby świeżo rozbudzony katolicyzm jego nie zabraniał mu wierzyć w 7 nieb i nie nakazywał wierzyć tylko w jedno, do którego on i Pelagia dostaną się kiedyś po najdłuższym życiu.
Szczęście barona nie miało granic. Na skrzydłach religii i miłości dusza jego ulatywała w górę, co było jej tym łatwiej, że znacznie już wypróżniona portmonetka nie obciążała wcale w tym razie pana barona. Ze względu na tę ostatnią okoliczność, to jest na portmonetkę, baron postanowił przystąpić do stanowczego kroku i wyraźniej dać poznać pannie Pelagii uczucia swoje. Dotąd bowiem przez wrodzony takt i przyzwoitość więcej zasługiwał się pani radczyni jak pannie Pelagii. Więcej z tamtą rozmawiał i chodził. Wypadało to z regulaminu przyjętego przez pana barona w epokach, w których starał się o panny ciche i skromne. Zabezpieczywszy sobie w ten sposób względy pani radczyni i zyskawszy jej przychylność więcej może niż to stało w programie jego, jak to się pokaże w następnym rozdziale. Pan baron Rumpel postanowił wystąpić jawnie w roli starającego się i oświadczyć się wprost o rękę panny Pelagii. W tym celu wyjął z kuferka pomięty frak, który już tylokrotnie towarzyszył baronowi do podobnych oficjalnych występów i posłał go do odprasowania. Ale nim frak miał czas wrócić od krawca na dostojne barki barona, dowiedział się tenże z przerażeniem, że panna Pelagia postanowiła wstąpić do klasztoru. Ksiądz opat udzielił mu tej wiadomości w czasie spaceru. Pan baron stanął jak wryty, spojrzał na księdza ogłupiałym wzrokiem i zawołał: ależ to niepodobna! I nam się to niepodobnym wydawało, bo panna Pelagia jest zbyt żywego i wesołego usposobienia, abyśmy mogli byli przypuszczać, że poważny stan duchowny będzie dla niej odpowiedni. Tymczasem okazało się, że pod tą lekką powłoką światową tkwiły poważne instynkta religijne, które upomniały się o swoje prawa i panna Pelagia oświadczyła, że jest to jej niezłomne postanowienie. Ale ksiądz jako jej spowiednik powinieneś jej to odradzić, wyperswadować, żeby nie robiła takiego głupstwa. Baronie, Pan Bóg z tobą, odezwał się opat zgorszony tą bezbożną mową. Jak to ty? Ty, który jesteś wzorem świętobliwości, nazywasz głupstwem święte powołanie do stanu zakonnego? Ale baron, popadłszy już raz w herezję, nie poprawił się i brnął dalej. To są niegodziwe intrygi, zawołał. Czyje intrygi? Jakie intrygi? Wasze, wasze, was popów, szarlatanów, którzy wszędzie własny interes macie tylko na widoku, wybuchnął z oburzeniem baron i zostawiwszy zdumionego opata, który był najpewniejszy, że baron zwariował, poleciał wprost do pani radczyni.
Pani radczyni nie zastał w domu, wyjechała z panną Pelagią i dwiema zakonnicami na parę dni do Żegiestowa. To utwierdziło barona w podejrzeniu, że panna Pelagia stała się ofiarą księżych knowań, z których przez miłość, jaką miał dla niej, przez pamięć na swoje długi i portmonetkę, postanowił ją wyrwać. A najprzód należało całą tę sprawę odkryć światu i poddać pod sąd opinii publicznej. Opinia publiczna, reprezentowana przez jednego z korespondentów dziennikarskich, miała stałą siedzibę w restauracji pod Barankiem, gdzie w chwilach wolnych od pisania zajmowała się specjalnie kartami i bilardem. Opinię tę znał był baron dawniej osobiście, ale ze względu na socjalną pozycję, jaką zajął w Krynicy w kongregacji pobożnych pań, baron unikał tej znajomości, bojąc się nią skompromitować, gdyż wyżej wymieniona opinia publiczna używała złej opinii w tych kółkach nie tyle z powodu specjalnego uprawiania kart, bilardu, ile wskutek antyreligijnych dążności objawianych w korespondencjach. W ramiona do tej opinii rzuciła barona dzisiaj nieszczęśliwa miłość. Odstępstwo od obozu klerykalnego odbyło się bez wszelkich namysłów. Pan baron bowiem nie należał do ludzi, którzy by zasady pojmowali na serio i przywiązywali do nich jaką wagę. Zasad używał baron jako rękawiczek dla przyzwoitości, stosownie do czasu i miejsca i okoliczności. Może fioletowe rękawiczki go zawiodły, więc bez namysłu włożył czerwone, ultrademokratyczne i postępowe i oddał się cały demokracji z warunkiem, by mu ta pomogła w odzyskaniu najdroższych nadziei jego. Przy kolacyjce i butelce wina złożył pan baron w ręce korespondenta powalane atramentem swoje losy i wyznanie zasad demokratycznych, a w kilka dni potem w jednym z dzienników krajowych przerażeni goście kąpielowi czytali następującą wiadomość. Jeszcze jedna ofiara machinacji jezuickich. Czarny internacjonal, rozszerzając coraz dalej pajęcze sidła swoje i u nas tutaj, u nas miało znaczyć w Krynicy, sięgnął po swoją ofiarę. Wskutek namowy tego stowarzyszenia bogata dziedziczka, będąca już prawie zaręczoną z młodzieńcem szlachetnego rodu, pełnym zacnych przymiotów i dystynkcji, postanowiła wstąpić do klasztoru. W imieniu prawdy dajemy tu głos oburzeniu naszemu, pewni będąc, że familia uwiedzionej ofiary, przejrzawszy jasno niegodne tendencje tej propagandy religijnej, wpłynie rozsądnie. <laughs> Pewni będąc, że familia uwiedzionej ofiary, przejrzawszy jasno niegodne tendencje tej propagandy religijnej, wpłynie rozsądnymi radami swymi na młodą i niedoświadczoną istotę i odwiedzie ją od powziętego zamiaru, który doprowadzony do skutku stałby się przyczyną strasznych cierpień nieszczęśliwego młodzieńca.
Spragnioną nowinek i plotek publiczność kąpielową artykuł ten zelektryzował i wzruszył. Szukano, badano, domyślano się, która to jest ta czuła para, którą intrygi jezuickie rozerwać usiłowały. Podejrzewano każdą młodą panienkę o zamiar wstąpienia do klasztoru, na każdej zamyślonej twarzyczce czytano rotę ślubów zakonnych. Przestraszeni narzeczeni biegli co prędzej do swoich najdroższych i żądali powtórzenia przysiąg miłosnych, wymagali nieledwie aktów notarialnych i rewersów dla tym większego ubezpieczenia się. Tylko panny Pelagii i pana barona nikt nie podejrzewał. Nikt bowiem panny Pelagii w Krynicy, rozumie się prócz barona, za posażną dziedziczkę i do tego niedoświadczoną nie uważał. No a barona nawet najbujniejsza fantazja nie mogła sobie wyobrazić jako młodzieńca. Ale co najciekawsze, że sama panna Pelagia głowę sobie łamała nad wyszukaniem owej bogatej dziedziczki, która wraz z nią mimo wiedzy zeszła się z myślą wstąpienia do klasztoru. Pytano się księdza opata jako spowiednika, więc głównego depozytora wszystkich sekretów panieńskich. A ksiądz opat klął się na wszystkie świętości, że nic nie wie. Nie przypuszczał bowiem, że tu szło o pannę Pelagię i barona. Nie podejrzewał nawet tego ostatniego, pomimo rozmowy, jaką miał z nim niedawno, o umaczanie rąk w tej sprawie i fabrykację artykułu, i nikt by go nawet nie był posądził o odstępstwo od katolickich zasad, gdyby baron sam nie był się publicznie afiszował ze swoim niedowiarstwem, nie był opuszczał ostentacyjnych nabożeństw i wygadawał niestworzone rzeczy na księży i wszystkie kongregacje katolickie, nazywając je szarlataństwem, komedią i eksploatacją łatwowiernych ludzi. Ze zdumieniem i zgrozą dowiedziała się pani Cezarowa o tej nagłej, niespodziewanej zmianie najgorliwszego wyznawcy, a że miała słabość do barona nie tyle jako człowieka, ile do barona i katolika, przeto dbając o jego nawrócenie i opamiętanie, zakupiła na tę intencję u księdza opata mszę świętą, na którą zaproszono wszystkich wiernych, nie wyłączając panny Pelagii i pani radczyni. Ta ostatnia pokazała się szczególnie zaniepokojoną o duszne zbawienie barona. Modliła się i oczami, i wargami, i wszystkimi niemal częściami ciała, ofiarując się pościć, a nawet suszyć na intencję nawrócenia biednego barona. Dlaczego zaś pani radczyni tak bardzo chodziło o nawrócenie barona, dowiemy się z następującego rozdziału.